Cześć, tu kubazjutuba. Dziś vlog treningowy o nowościach, bo będzie o nowych rzeczach, czyli na przykład dip karmelowy to jest Waldem Farms, tylko muszę jakieś owoce kupić. Nowe skarpetki też kupiłem, takie czarne, długie, bo moje stare, białe, no nie były już takie białe, dlatego zmiana jakaś musiała zajść w końcu. Jeszcze mam taki nowy słodzik, ale pokażę później. Póki co trening. Ok, jak widzicie trening, rozgrzewka na maszynie. Przyznam, że pierwszy raz korzystałem z tej maszyny do wiosłowania, jeśli chodzi o rozgrzewkę, natomiast no bardzo mi się to spodobało z tej racji, że angażuje to moje ulubione partie mięśniowe, czyli nogi i plecy głównie. I po zrobieniu tych 500 metrów jakoś tak no, czułem się fajnie dogrzany, niezmęczony, ale wydaje mi się, że też miało to wpływ delikatny na... Jakoś lepiej mi się po prostu trenowało, także będę to kontynuował. Dzisiaj nie będę pokazywał całego treningu, tylko właściwie jedno ćwiczenie, tylko na początek jeszcze tutaj chciałem pokazać przysiady ze sztangą z przodu. Natomiast dzisiejszy film chciałem poświęcić tę część treningową na martwy ciąg z chwytem rwaniowym. Czyli chodzi o to, że chwytamy szerzej, też nie wiem do końca, czy na pewno dobrą szerokość, na dobrej szerokości chwytam tę sztangę. Jeszcze jak są tutaj jacyś więksi znawcy, to możecie napisać, czy te barki powinny być z przodu, czy nie, bo widziałem, że w internecie zdania są podzielone. Znaczy, jeśli chodzi o taki snatch pull, czyli taki martwy ciąg z tym podciągnięciem, to wiem, że powinny być z przodu, ale jeśli chodzi o martwy ciąg z chwytem szerszym, to wydaje mi się, że nie, ale to możecie napisać. W każdym razie w tym ruchu chodzi o to, że mamy większy zakres ruchu, przez co jest wiadomo cięższy. Tutaj jeszcze dodatkowo mam te buty z podwyższonym obcasem, więc no, dodatkowe utrudnienie. Bardzo tutaj jest też zaangażowany ten mięsień czworoboczny, także zakwasy w kapturach są nieziemskie. Też pośladki bardzo odczuwam. No i ciekaw jestem, jak to się przełoży na po prostu na ten wynik w martwym ciągu sumo, bo no to jeden z widzów mi właśnie polecił taki sposób na poprawę tej fazy oderwania, bo to ma wykonywanie martwego ciągu w ten sposób ma właśnie to za zadanie, poprawić tę fazę oderwania. A jeśli chodzi o martwy ciąg sumo, no to będę wykonywał go po prostu w większym zakresie powtórzeń, na przykład tak jak tutaj jest 120 razy 3, to będę robił powiedzmy, nie wiem, 120 razy 15 albo razy 20, co któryś trening. Także zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ktoś napisał komentarz, żebym poszedł z aparatem do sklepu, żeby było więcej takiego materiału ze sklepu, z domu. To jestem tutaj. Czekam na ochroniarza. Ja biorę banany w takim razie, ale jedną na spróbowanie wezmę, bo ja do tego sosu chcę mieć. Matko boska, ile pieniędzy. To jest koniec mojego...
Mniejszego nie ma?
Nie ma mniejszego, to jest koniec mojego budżetu. <laughs> Jest tak gorąco, że po prostu się człowiek poci idąc, stojąc, siedząc. Masakra. Dobra, dzisiaj spróbuję zrobić kurczaka z sezamowego w sezamie. Tutaj mam pierś z kurczaka ze 400 gramów.
No i tutaj mam takie tahini. Konsystencja jest trochę rzadka, tak jak widzicie, bo jeszcze ten olej się nie wymieszał dokładnie z tą całą masą. To tutaj myślę ze 4 łyżki takie powinny starczyć. Dajmy 5. Dobra, zobaczymy, ewentualnie się doda jeszcze potem. Jeszcze ze dwie dodam tak dla konsystencji, żeby było. Już jest w miarę wymieszane. I do tego dodajemy 2 łyżki sezamu. Zapach jest powalający. Ciekawe, jak to będzie smakować już po zrobieniu. No i teraz odstawiam do lodówki na jakąś godzinę, półtorej. No i tak to wygląda po usmażeniu. Myślę, że pieczone mogłyby być trochę lepsze, aczkolwiek też w smaku jest ok. Z patelni oczywiście już musiałem trochę podjeść. I tutaj do tego mam w sam raz na 32-stopniowy upał barszcz biały albo żurek, jak kto woli. Dostałem jeszcze takie zapytanie w wiadomości prywatnej, co robić, jak woda Ci nie smakuje, więc ja przedstawiam swoje dwa patenty, oto one. Pierwszy patent to patent z cytryną, czyli bierzesz sobie, nalewasz trochę wody, masz połowę cytryny i wyciskasz po prostu sobie sok. I taka woda już smakuje, myślę, że na pewno będzie bardziej znośna, jeśli nie lubisz takiej bezsmakowej wody. A drugi sposób to jest Skinny Girl, choć możesz być facetem, jeśli chcesz stosować to. Polega to na tym, że sobie tutaj właśnie, o, masz wodę, tutaj się naciska. Masz gotową wodę smakową, tutaj w porcji jest ile? 5 kalorii. No i teraz obiecany test tego dipu z Waldem Farms, smak karmelowy, to jest ze sklepu Guilt Free, czyli tak jakby wolny od winy. Zawsze pamiętam, jak oglądałem Mata Augusta, to chciałem spróbować takiego sosu, takiego dipu. Teraz w końcu mam okazję. Zobaczymy, jak z gruszką to smakuje. Karmelowy zapach. Słodkie, bardzo. Dobra. Mam jeszcze drugi smak, ale to w następnych filmach, żeby tutaj nie wysypywać wszystkich asów z rękawa. Także cierpliwości. Tradycyjnie zostawcie kciuka w górę, jeśli lubicie ten format filmów. Możecie zostawić drugiego, na przykład na Facebooku, też zostawię link w opisie. Ja się żegnam, do następnego filmu i szerokości.